Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Sprawdź, czy wielomiany W od x i P od x są równe, jeśli. No są równe, jeżeli są takie same, więc musimy sobie w pierwszym W od x wyliczyć, bo P od x już mamy w każdym z przykładów. Zaczynamy od pierwszego nawiasu. Przeskakujemy do minus jedynki i kolejny nawias. Wymnożymy sobie to wszystko najpierw razy x, teraz razy 1, czyli przepisujemy, redukujemy. Tutaj mamy najwyższą potęgę. To już mamy 14. Odjąć 6 to będzie 8x kwadrat. Mamy 14, odjąć 4, no to to jest 10 i zostaje czwórka. Czyli W od x jest równe P od x. Podpunkt B. Zwróćcie uwagę, że tu jest wzór skróconego mnożenia. Więc zaczynamy. Pierwsze w kwadrat, potem 2ab, czyli mamy 6, 30 i 25x kwadrat. Będziemy wymnażać za moment. Wymnażamy razy x kwadrat. Teraz razy minus 1. A, jeszcze oczywiście odjąć 25x do czwartej. Dobra, tego nie mamy. Najwyższa potęga tu.
Zatem będziemy mieć tutaj ujemnie minus 16x do drugiej plus 30x i minus 9. Czyli wyszło nam to samo. Zatem w od x równa się p od x. I podpunkt C, tutaj mamy wzór do potęgi trzeciej, więc Wam wrzuciłam te wzory. To będzie, jak sobie zaraz zamienimy szyk, to to będzie ten wzór. Dlaczego szyk? Żeby mieć minusa w środku, czyli mamy 1 odjąć 2x do trzeciej i jedziemy. Pierwsze w kwadrat, znaczy do trzeciej, teraz mamy 6x, 12x drugiej i minus 8x do trzeciej. Tu mamy najwyższą potęgę, potem 12x kwadrat minus 6x plus 1. Czyli tutaj mamy inaczej w od x nie równa się p od x. Podpunkt D. Przez to, że mamy przed nawiasem minusa, będziemy musieli to dalej pisać w nawiasie, czyli wymnażamy jeden i drugi nawias ze sobą i zmieniamy znaki na przeciwne każdemu składnikowi. To i przepisujemy resztę. No w sumie tutaj powinnam najpierw zrobić oczywiście x do trzeciej, dopiero potem x. No i tutaj mamy jeszcze minus.
Teraz się już zgadza. Ok, no to mamy to samo, czyli W od x równa się P od x. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.